Gmina Sztum źródłem zielonej i czystej energii. Każdego dnia farmy wiatrowe w Koniecwałdzie, Postolinie i Sztumskiej Wsi produkują czystą energię. Jest jej tyle, że wystarcza na zaopatrzenie w energię elektryczną kilku gmin takich jak nasza. Wprowadzamy nowe technologie do naszych budynków, które pozwalają oszczędzać energię i efektywnie ją wykorzystywać. A wszystko po to, by chronić środowisko naturalne i nas samych przed szkodliwymi substancjami zawartymi w spalinach powstających w procesie produkcji energii. Przyjrzyjmy się nieco bliżej procesowi powstawania energii cieplnej, która ogrzewa nasze domy. W paliwach stałych, takich jak węgiel czy drewno, znajduje się dużo związków lotnych, które w tradycyjnym piecu unoszą się w powietrzu, tworząc widoczny gołym okiem dym. Nawet czterdzieści procent naszego paliwa stanowić mogą związki lotne, co oznacza, że blisko połowę naszego paliwa wypuszczamy w powietrze. Paliwa, które nie ogrzeje naszych domów, a co najwyżej zanieczyści nasze otoczenie. Wróci do nas w postaci sadzy, pyłów, które osadzają się na naszych dachach, płucach, trafiają do krwioobiegu lub z deszczem do gleby w naszych ogródkach. Czy możemy to zmienić? Tak. Spalajmy paliwo efektywnie, stosując nowoczesne kotły grzewcze lub przyłączając się do sieci ciepłowniczej lub gazowej. W tradycyjnym piecu większość związków lotnych nie ma szans na dopalenie ze względu na zbyt niską temperaturę spowodowaną niewłaściwym użytkowaniem kotła lub wadami konstrukcyjnymi. Aby nasz piec spalał efektywnie, w piecu powinna panować temperatura około tysiąca stopni Celsjusza. W takich warunkach spala się blisko sto procent włożonego do pieca paliwa, a z komina wydobywa się bezbarwny gaz. Najlepsze warunki spalania osiągane są w ciepłowniach. Przyłączając się do miejskiej ciepłowni, oszczędzasz czas i pieniądze. Ciepło dostępne jest o każdej porze dnia i nocy, a ciepła woda leci od razu po odkręceniu kurka. Nie musisz poświęcać swojego cennego czasu na rozpalanie, czyszczenie pieca, wynoszenie popiołu. Dzięki ekologicznym rozwiązaniom zastosowanym podczas produkcji ciepła, szkodliwe substancje są wychwytywane przez specjalne filtry workowe. System automatyki pozwala na zamianę jak największej ilości paliwa w energię. Burmistrz miasta i gminy Sztum, Leszek Tabor, zachęca do zapoznania się z możliwością dofinansowania modernizacji Twojego źródła ciepła. Więcej na stronie sztum kropka p l w zakładce Energia. Dołóżmy starań, byśmy mogli oddychać czystym powietrzem, a to pozwoli naszym dzieciom rosnąć zdrowo w środowisku przyjaznym dla rozwoju. Sztum przyjazny środowisku.